Piąte zadanie z arkusza maturalnego pierwszego z 2025 roku przygotowanego przez Zadania Info. Już nie będę powtarzał to, co wcześniej. Warto zajrzeć do linków, które są w komentarzu do zadania. Zadanie piąte, no pewnie jak maturalny, funkcja kwadratowa z parametrem, równanie kwadratowe z parametrem. Byłoby wielkie zdziwienie, gdyby tego zadania na maturze nie było. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie ma dwa różne pierwiastki takie, że. No to pierwszy warunek to jest delta musi być dodatnia, bo dwa różne pierwiastki. Gdyby jeszcze był tutaj jakiś współczynnik przy parametrze, jakiś parametr przy x kwadrat, to jeszcze by trzeba napisać założenie, że a jest różne od zera, bo skoro liczymy deltę, czyli jest równanie kwadratowe, to znaczy, że musi być x kwadrat, czyli współczynnik przy x kwadrat nie może być 0. No i drugi warunek, ten, który jest w zadaniu, czyli x1 minus x2 w bezwzględnej wartości to jest 15,75, czyli 15,75. Zacznę od warunku pierwszego, czyli delta. A jest równe 1, B jest równe minus m plus 2 i C jest równe m plus 5. Zatem delta to jest minus m plus 2 do kwadratu odjąć 4 razy 1 i razy m plus 5. Ten minus oczywiście do kwadratu daje plus, czyli zostaje m plus 2. Wzór skróconego mnożenia m kwadrat plus 4m plus 4 odjąć 4m i odjąć 20. 4m się redukuje i mam m kwadrat odjąć 16 i to m kwadrat odjąć 16 musi być większe od zera. No, nierówność kwadratowa. Być może ktoś będzie deltą liczył jeszcze raz. Ja tutaj rozłożę to ze wzoru skróconego mnożenia. Większe od zera, zatem jedno miejsce zerowe jest 4, drugie miejsce zerowe jest minus 4. Szkicuję wykres. Współczynnik a jest dodatni, czyli ramiona paraboli są skierowane w górę, mają być większe od zera, czyli m należy od minus nieskończoności do minus 4, w sumie od 4 do nieskończoności. No i teraz warunek drugi. Zrobię go na dwa sposoby. Sposób pierwszy, czyli Sposób pierwszy, który będę robił w ten sposób, że będę podnosił do kwadratu obustronnie. Ponieważ lewa strona jest dodatnia, no bo bezwzględna wartość jest nieujemna, ale ta bezwzględna wartość byłaby równa 0, gdyby te x1, x2 były równe. One nie są równe, bo mam w założeniu, że te i z delty większej od zera wynika, że one są równe. I po prawej stronie mam też liczbę dodatnią, to wtedy bez żadnych problemów mogę podnieść do kwadratu. Czyli po lewej stronie mam x1 minus x2 do kwadratu, a po prawej stronie mam 248, 0, 6, 2, 5. Być może lepiej było mi to zostawić w ułamku zwykłym, znaczy zamienić na ułamek zwykły i podnosić do kwadratu. No, na razie tego nie będę tutaj, nic z tym nie będę robił. Wzór skróconego mnożenia to jest x1 kwadrat odjąć 2x1 x2 plus x2 kwadrat 2, 4, 8, 0, 6, 2, 4. No i to będę teraz przekształcał do wzoru Vieta, czyli x1 plus x2 do kwadratu odjąć 2x1 x2. To tutaj podkreślę na czerwono, że to jest to z tym. I na niebiesko jest jeszcze minus 2x1 x2. Myślę, że takie przekształcenie wzoru Vieta jest dosyć oczywiste. Jeżeli jest problem, zrobiłem jeden film taki, gdzie jest 10 różnych przekształceń wzoru Vieta, więc można tam do niego zajrzeć. Jak byłby problem ze znalezieniem, to proszę o komentarz, to wkleję wtedy link. Czyli mam tak, minus b przez a do kwadratu odjąć minus 2 i minus 2, czyli minus 4c przez a, wzory Vieta 248, 0, 625. B to jest minus m plus 2 i minus b, czyli ten minus z minusem się redukuje, daje mi plus, zostaje m plus 2 do kwadratu, czyli m kwadrat plus 4m plus 4 odjąć 4 razy c, czyli razy m plus 5 jest równe 248, 0, 6, 2, 5. Czyli m kwadrat plus 4m plus 4 odjąć 4m odjąć 20 równa się 248, 0, 6, 2, 5. 4m się redukuje, czyli mam m kwadrat równa się i przeniosę to na drugą stronę, czyli mam minus 16, zatem będzie plus 16, 248,0625 plus 16 To jest 264,0625. No i pierwiastek 264,0625 jest równy 16,25, czyli m jest równe 16,25 lub m jest równe minus 16,25. No i teraz jeżeli wyznaczę część wspólną, od minus nieskończoności do minus 4 i 4, no i 16,25 i to jest tylko ten punkt, bo to jest równanie, i minus 16,25 daje mi odpowiedź M należy klamra, czyli tylko dwa elementy 16, 25, to znaczy tylko te elementy, a nie od do 16, 25. Teraz sposób drugi, na warunek drugi. Będę po prostu podstawiał x1, x2, ponieważ one są w bezwzględnej wartości, to nie ma znaczenia, który jest pierwszy, czy ten minus pierwiastek z delta, czy ten plus pierwiastek z delta. Więc mam tak, minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, odjąć minus b minus pierwiastek z delty przez 2a równa się 15,75. Jest wspólny mianownik i w tym wspólnym mianowniku mam tak, minus b i minus minus b, czyli się redukuje, pierwiastek z delty odjąć minus pierwiastek z delty, 2 pierwiastki z delty przez 2a równa się 15,75, dwójki się redukują. No i podstawiam, a jest równe 1, czyli zostaje pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z, no i deltę mam policzoną, to jest m kwadrat minus 16, czyli m kwadrat minus 16. I tutaj liczę drugim sposobem, ale i tak punkt pierwszy, czyli deltę miałbym wyznaczoną, czyli to, że delta jest m kwadrat minus 16, to wiem, licząc tylko drugim warunkiem. Równa się 15,75. Lewa strona dodatnia, prawa strona dodatnia, czyli podnoszę do kwadratu. M kwadrat minus 16 równa się 15,75 do kwadratu, to jest 248,0625. No i jak przeniosę 16 na drugą stronę, to mam dokładnie to, co tutaj w tym miejscu, czyli m kwadrat minus 16, 16 przeniesione, no i dalej już jest tak samo jak w tym sposobie pierwszym dla warunku drugiego. Czyli odpowiedź jest tutaj.